Ale bym dziś sobie zbanował kilka kastratów. Gra się rozpoczęła, trochę sobie poczekamy.
Jest pewnie na awku. Zabiję i wezmę jego loot.
Siema. Boże, on jest głośny ten Casti. Wezmę go na wieżę. Dlaczego darłeś p***ę i wyzywałeś? Nie ma ale, masz bana za toksyczność, kurwa jebana, do widzenia, masz w na 50 lat. No i lecisz na wylotę, gościu. Nie wiem.
Nie no, nie wolno tak, ja uwielbiam wasz serwer, wasz serwer jest najlepszy na świecie, ale naprawdę nie musisz mnie banować.
I kolejna brawurowa akcja z mojej strony została wykonana. Kurczę, oj, nie wiem, gdzie ta ulepszarka jest. Ty, kurczę, ja mogę w sumie sobie, no nie podlecieć by się przydał tutaj, o. Idealnie. Aj, kurde, karty nie mam, no to cóż, no. Nikt nie zauważy, weźmy sobie, a może piątkę. Perfekto. Co możemy zrobić teraz? Wydaje mi się, że dobrą opcją by było zrobienie sobie Jailbirda. No to weźmy sobie tutaj go i zróbmy. Perfekto. Dajmy na very fajne, żeby nie było. Stójmy tutaj i poczekajmy na kogoś, jak przyjdzie.
Wow. No, musimy ulepszyć kartę.
Ulepszenie kart, ulepszenie kart, ulepszenie kart. Kurwa!
A kurwa, co to jest? Kurwa! Jakim cudem? Kurwa! Siema, co tam u was?
Ej, zrób mi event, zrób mi event.
Siema.
Deathmatch, event, event, event.
Nie, nie, nie.
Dobra, ostatni.
Gnoju, posuń dupsko, śmierzu. Rusz się, rusz się, powiedziałem!
Dobra, poproszę tutaj pierwszego kandydata na stanowisko admina.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Co pana tutaj do nas sprowadza? I jakie są pana cele?
Ogólnie tylko tak, chcę powiedzieć, że no w chuj się na tym nie znam. No oczywiście tak, kasa się musi tylko zgadzać. Pieniądze. Tylko i wyłącznie. I kurwa nawet się nie znam. Chcę zrobić tak, żeby najgorzej mieli gracze na tym serwerze. Chcę przeszkadzać. Nadużywać. Abusing. Mam nadzieję, że się dostanę. Kasa musi być.
Idealnie, pięknie pan powiedział. Myślę, że się dostanie pan. Proszę, następny!
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja bym chciał się dostać do administracji, ponieważ brał na wieżę i bym rozwiązywał wszystkie kłopoty, wszystkie team kille i ogólnie takie sprawy. Jakby ktoś miał problem, od razu mu pomogę.
A jest pan raczej dla społeczności, czy dla pieniędzy?
Dla społeczności.
Nie, proszę pana, nie przyjmujemy takich ludzi. Nie robimy dla społeczności.
Czemu?
No bo a mać, liczy się pieniądze. Liczy się pieniądze. Liczy się zysk. Dał.
Nie wiem, admin, ja chcę mieć. Człowieku, masz admin, admin. <laughs>
Oni chcieli event. A kurwa, teraz jaki? Dobra, chuj, Simon mówi. A, kurwa. Nawet nie wiem, jak tego się używa. Dobra, Simon mówi, wszyscy pod ścianę, gramy w Simona. Simon mówi podskok. No bo ja się ostatni. Simon mówi, Rafixo podskok. Dobra, ty nie podskoczyłeś, mi się nie chce tego robić nawet, więc. Wygrałeś, co chcesz.
Mama abonent.
Nie dam ci, wypierdalaj, nie dam ci tego nawet. Siema.
No dobra, siema. Jest trochę na SVP.
No jest.
No dobra, to zaraz przelewam pieniądze i ty by dasz, co nie?
Dam, dam, dam. Nigdy nie skamuję.
No, no to dobra.
To przelewaj.
Przelałem, przelałem, przelałem.
Czekaj, jeszcze sprawdzę.
Coś się stało?
Czy jesteście gotowi?
Tak,
3, 4.
Dobra, lecimy na niego. Lecimy, lecimy, lecimy! On ma god moda! On ma god moda! Proszę, ale on ma god moda! On ma god moda! On ma god moda! On ma god moda! On ma jakiegoś god moda!
Kurwa mać. Potyrydę. Ale S, ale S.